Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Osa, to jest Hello Neighbor, ale nie taki zwykły Hello Neighbor, jest to Hello Guest, czyli cześć koleś, coś takiego. Jest to Hello Neighbor 2 oficjalnie od Tiny Build, stworzył dla nas kolejną gierkę. Nie no, super, zapowiada się, już to jemu nawet napisałem, mam nadzieję, że nagra. Chyba że już nagrał, ale ja wiecie, jestem <laughs> zacofany. Tak sobie stwierdziłem, że skoro jest to nowa gra od Tiny Builda, to stwierdziłem, że chętnie nagram coś takiego. Lećmy, ja zobaczyłem w ogóle, jak to chodzi, no lepiej niż Hello Neighbor, to na pewno. Naprawdę lepiej chodzi niż Hello Neighbor. Dobrze, tak jak zwykle. Włączamy, wyłączamy latarkę, ale tu się optymalizacja tej gry jest naprawdę świetna. Dobra, co my tu mamy? Co? Ej, patrz, inwentory. Masakra, ale się pozmieniało, nie? Żeby zobaczyć coś za oknem. Widzimy, to wygląda jak taki polski typowy bazarek, nie? To wygląda jak taki typowy polski bazarek. Ej, ale patrzcie, mamy inny skin. Fajnie, że nie ruszamy. Ej, my jesteśmy chyba sąsiadem, patrzcie, tak samo stoimy. Teorię. Dobra, zapalmy światło. No dobra, no to jesteśmy typowym najoszem na zakupach, mógłbym powiedzieć. Ej, patrzcie, co to? Ej, wracaj tu, kolego! Gdzie on? A! O! Co to było? Dobra, my chyba musimy od tego uciekać. I to pewnie tak jak w Hello Neighbor jest to po prostu 50 razy szybszy od nas. O, o. Możemy podejść i zobaczyć, czy... Patrzcie, ej, to nas... To już takie robi takie jak zwierzęta, takie... A! Uważaj, bo cię zjem. O nie! To tam pobiegło. O nie, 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 ja tam nie chcę. Tam pobiegło. O co chodzi w tej grze? Czekaj. Czemu to nas chce zjeść? Czemu to nas straszy? To wygląda jak Pyramid Head. Nie wiem, czy zauważyliście z Silent Hilla. Może to jest Pyramid Head. Ej, poczekaj. Co on ma na sobie? O nie, on się denerwuje jak małpa taka. Jaki on jest szybki. Ona gdzieś kieruje, patrzcie. On się światła boi. My go musimy złapać. Stać, policja!
Teraz! O, kurde, on jest za szybki, mówiłem, on jest 50. Dobra, mam go! Pyk, pyk, pyk! Ej, no, co jest? Gdzie on jest? Tu jest. A jakbyśmy zgasili światło? Ej, uciekł. Ej, jaki on jest szybki! Gdzie on pobiegł? Ej, a może on nas po prostu prowadzi? Coś, tak to wygląda przynajmniej. Dobrze, gdzie on jest? Chłopcze, gdzie jesteś? A bez latarki? Bez latarki to on... On wygląda jak... Co to? O matko, co tu się dzieje? Halo, gdzie wy uciekacie? Ej, wracajcie tu! A! O! Ej, tu takie jak w Gryni jest. Ej, już latarka mi nie działa. O co chodzi w tej grze? Ale masakra. Ej, już mi latarka nie działa. Mogę ją wywalić. Ej, jak my wyglądamy? O! Wracaj tu! Ej, ale dlaczego to nas bije? Ej, stworze! Kim jesteś? Dlaczego mnie bijesz? Wracaj tu. Kurczę, o co chodzi w tej grze? Muszę się trochę podszkolić. Ja przed nim uciekam. Tu jest jakiś park, a jak za nim nie pójdę, to co? On mnie zje? Możemy się na przykład stąd wydostać? Nie możemy. Ej, on patrzcie, on nas chyba atakuje, kiedy my na niego się nie patrzymy, zauważyłem, nie? Ej, tam jest kolejny. Patrzcie. On biegnie za tym dzieckiem, czy co to jest? A! No o co chodzi w tej grze? Cutscenka jakaś. Aha. Dzień pierwszy. Ej, jesteśmy takim jakby nocnym stróżem. Patrzcie. Next shift. Go to store? Zarobiliśmy minus. Total, jesteśmy na minusie. Go shift, go to store. Ej, patrzcie, jesteśmy w O co tu chodzi? Możemy sobie kupić co chcemy, czy... Nie, nie możemy. Baterie. No dobra, kupujemy 1000 baterii. Nasz fundusz przewiduje bardzo dużo baterii.
Tak do 500 możemy... O, co to jest? Pierce. Pierce. Tak to jest na serce, widzę. Dobra, już więcej nie możemy. No to baterię przynajmniej sobie jeszcze jedną weźmiemy. Dobra. Ej, słyszycie taki dźwięk? Taki... Dobra, do kasy. O. Ej, patrzcie, mamy te rzeczy. Ale gdzie mam latarkę? Możemy sobie tu te rzeczy schować, patrzcie. To dwie rzeczy sobie weźmiemy. Tylko jest problem. Wyrzuciłem latarkę. I nie pamiętam, gdzie ona jest. Patrz, ten koleś, zauważyłem, że atakuje nas, kiedy nie patrzymy się na niego tylko. Patrzcie, pójdziemy sobie gdzie indziej. Ej, no faktycznie to tak działa. Tak jak SCP. Tutaj jest. Gdzie jest moja latarka, tchórzu? Oddaj mi latarnię! Chodź tu. Ale co, ja mam tak za nim biegać, czy co? Czy to jest taki przeciwnik, że... Ej, nie mogę... Dobra. Czekaj, tu ostatnio... Właśnie, tu ostatnio te dzieci. Hello! Patrzcie, tu są nawet jakieś rysunki. Były. Hello. Latarkę! Wyrzuciłem latarkę. O! Tutaj ten... O! Zostawcie to! A kysz! Co ty robisz? Odejdź! Odejdź! Ej! Ej! Czy o to w tym chodzi? Mamy zbierać tych ludzi czy coś? Ej, patrz! Oj! No przecież patrzyłem się na niego, no o co chodzi w tej grze? Pilsy. Dobra, ej, patrzcie, udało się, mam ten. Dobra, to jest schowam te dwie latareczki, znaczy baterie. Wejdziemy sobie na dom, jeśli można. Idź stąd. O dobra, jesteśmy teraz niezniszczalni. Patrz.
Ha! Słabiak. Ja jestem tutaj. A ty jesteś na dole. A co, nie zły? To nie zły. Ej, patrzcie, jak my wyglądamy. Dziwne, nie? Ta. Odejdź stąd. Mam w dupce go, ja idę tu. Tam jest. Precz! O, zablokowali się. <laughs> Odepchnął go! Ej, patrzcie, dalej kopie. Poszedł. A tutaj zniknęli. On tam jest. Ja mam cię dość, koleś. Ja mam cię dość! O co chodzi w tej grze? Tego nie wiesz, a mnie nie wiem. Muszę wziąć pilsy. Ciekawy jestem, czy... Jest latarka! O matko, było blisko. Jestem chyba, ale chyba... Myślę, że on atakuje też, jak jestem w ciemności. Zobaczcie, latarka nic nie pomogła. Weź to! O co chodzi? Nie rozumiem tego trochę. Mógłbym powiedzieć tak szczerze, że jest to może jakiś sen czy coś. Albo mógłbym... Nie, tego się już... Nie, dobra, da się przejść, da się przejść. Jestem tylko zaciekawiony, co tu robi Pyramid Head w tej grze. A, mam cię! Co on tu kombinował? O co chodzi?
O! No jak to? Ale skąd mam wiedzieć, gdzie on jest? Jak ja go tylko słyszę. Straciliśmy 308. Dobra, ej, ale patrzcie, ile zarobiliśmy. 1114. Słuchajcie, fajna gierka. Bardzo fajna gierka, ale no nie na moje nerwy. Nie wiem, o co kompletnie tutaj chodzi. Mógłbym powiedzieć tylko sobie tak. Fajna gierka. Ma potencjał, na pewno mam nadzieję, że tani build tego nie zepsuje, tak jak na przykład z Hello Neighbor, bo to, co teraz jest z Hello Neighbor z tą kampanią, to jest masakra. No nie podoba mi się ta kampania. I cieszę się, że zrobili coś takiego właśnie jak to. To jest naprawdę fajne, podoba mi się. Mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej odcinków, na przykład hashtag zostaw lajka, to teraz będzie taki nasze motto, zostaw lajka. No, to był Hello Dude, nie, Hello Ghost, a to był Hello Ghost. No właśnie, to był Hello Ghost. A ja mam Ostry, do zobaczenia, yo!